Witam Was wszystkich w lekcji szóstej, w której nauczymy się, jak zadawać pytania i poznamy różne typy pytań. Dowiemy się także, dlaczego nie należy pytać Francuza, ile ma lat. Mamy cztery sposoby zadawania pytań w języku francuskim. Jest to intonacja, która tak naprawdę jest zdaniem orzekającym i tylko się intonuje w sposób taki idący do góry i dodaje się oczywiście znak zapytania i wtedy właśnie powstaje pytanie. Więc zdanie orzekające byłoby tu es polonais, czyli jesteś Polakiem, a zdanie pytające z intonacją byłoby tu es polonais, czyli ty jesteś Polakiem. Drugim sposobem jest czy i po francusku to jest jako est-ce que, to omówię za chwilkę. Trzecim jest inwersja, czyli szyk przestawny. Po prostu na krzyż dajemy, przestawiamy podmiot, czyli tu przechodzi na drugie miejsce, a orzeczenie, czyli e, przechodzi na początek i między podmiot a orzeczenie daje się krótką kreskę. I będzie es-tu polonais. I czwartym sposobem, o którym się może często nie mówi, ale ja to odróżniam jako właśnie czwarty sposób, jest wymowa. I to dotyczy tylko trzeciej osoby liczby pojedynczej. To omówię później. Najprostsza jest intonacja, tak jak to już mówiłem, bo tak naprawdę jest to zdanie orzekające i tylko intonując jako pytanie możemy użyć jako pytania. Dlatego nie będę nawet tego tłumaczył, nie będę podawał przykładów, z wyjątkiem tego, który już podałem na początku. I ja osobiście staram się tego nie używać. Pytania typu czy, czyli est-ce que. Wpierw jednak muszę wprowadzić słówka, bo widzimy, że tu mamy dwa nowe, ce i que. O que będę mówił później. Skupimy się dzisiaj na ce. Więc ce znaczy ten dla rzeczowników rodzaju męskiego, które zaczynają się od spółgłoski. To tak trochę jak przymiotnik vieille, który poznaliśmy i tam mamy właśnie dwa rodzaje dla rzeczowników rodzaju męskiego, w zależności od tego, czy zaczynają się od spółgłoski, czy od samogłoski albo h niemego. I właśnie tutaj też jest cet dla rzeczowników rodzaju męskiego, które zaczynają się od samogłoski lub h niemego. Gdy chodzi o rodzaj żeński, to jest cette, taka sama wymowa, tylko że pisownia jest cette.
I od razu podaję też liczbę mnogą ces. To jest i dla rodzaju męskiego, i dla żeńskiego. Teraz sporo przykładów, bo chciałem, żeby były dla każdej osoby, czyli dla je, tu i tak dalej. I na razie przykłady dla pytań typu czy. Est-ce que je suis haut? Czy jestem wysoki? Est-ce que tu viens de Paris? Czy pochodzisz z Paryża? Est-ce qu'il va au cinéma? Czy on idzie do kina? I tu widzimy, że słówko que zmienia się, wyrzuca się e i to e zamienia się na apostrof, dlatego że podmiot il, potem będzie elle oraz w liczbie mnogiej też il i elle zaczyna się od samogłoski. Est-ce qu'elle parle chinois? Czy ona mówi po chińsku? Est-ce que nous avons la piscine? Czy mamy basen? Est-ce que vous lisez le journal? Czy czytacie dziennik? Est-ce qu'ils jouent cache-cache? Czy oni bawią się w chowanego? Est-ce qu'elles jouent aux cartes? Czy one grają w karty? I tak jak w języku polskim na pytania typu czy odpowiadamy tak albo nie, tak samo oczywiście jest w języku francuskim. Więc odpowiedzi mogą być oui, czyli tak, albo non, czyli nie. I tutaj warto zwrócić uwagę, że est-ce que używa się tylko w pytaniach. By powiedzieć tak czy nie, czyli oui, non, jeszcze nie wiemy, co tutaj trzeba podać, nie powiemy oui, est-ce que non, tak jak w języku polskim byłoby tak czy nie. Po prostu czy, nasze polskie czy nie zawsze znaczy też est-ce que w języku francuskim. Po prostu tutaj będzie oui ou non, czyli dosłownie tak albo nie. Bo słówko ou już znamy właśnie jako albo. Z kolei by powiedzieć on pyta czy i tak dalej, czyli mowa zależna, użyjemy jeszcze jednego słówka, ale tego nie będę na pewno dzisiaj podawał. To będę dopiero wtedy, jak będziemy się uczyć właśnie o mowie zależnej. W każdym razie pamiętajmy, w pytaniach czy oznacza est-ce que, a tak czy nie to jest ou, czyli jako albo.
Przykłady z inwersją. Suis-je haut, albo też Francuzi często to wymawiają jako swish, czyli jestem wysoki. Viens-tu de Paris? Pochodzisz z Paryża? Apprend-il chinois? On się uczy chińskiego. Fait-elle du ski? Ona uprawia narciarstwo. Avons-nous la piscine? Mamy basen. Lisez-vous le journal? Czytacie dziennik? Jouent-ils cache-cache? Oni bawią się w chowanego. Jouent-elles aux cartes? One grają w karty. I tu widzimy, że wszędzie jest inwersja, czyli na przykład elle przestawia się z joue, oczywiście ze zdania orzekającego, bo byłoby elle joue aux cartes, czyli one grają w karty, i po prostu zmieniamy miejsce podmiotu z orzeczeniem, dodajemy kreseczkę wszędzie i powstaje pytanie. I teraz czwarty sposób, który ja sobie tak wyodrębniam, jest właśnie wymowa. Tak naprawdę jest to też inwersja, ale szczególna, bo dotyczy właśnie trzeciej osoby liczby pojedynczej i ze względów właśnie fonetycznych, żeby nie było takiego problemu z wymową, bo gdyby nie było tego właśnie, co tutaj za chwilkę Wam wyjaśnię, słyszelibyśmy va, il, bo w zdaniu orzekającym mamy on idzie do kina i byłoby il va au cinéma, a jeśli zrobilibyśmy inwersję, byłoby va, il i byłyby dwie samogłoski koło siebie, które by się gryzły. Więc Francuzi zdecydowali się na to, żeby je oddzielić pauzą, literką T i znowu pauzą. I dzięki temu mamy va-t-il au cinéma, czyli on idzie do kina, parle-t-elle chinois, ona mówi po chińsku, parle-t-on polonais, mówi się po polsku, czyli takie bezosobowe, on. Problem właśnie jest dzięki temu rozwiązany, bo właśnie to jest tylko z trzecią osobą liczby pojedynczej, ponieważ tylko w trzeciej osobie liczby pojedynczej zaczyna się podmiot od samogłoski, czyli albo i, albo e, albo forma bezosobowa on. Dlaczego nie dotyczy to trzeciej osoby liczby mnogiej, która też się zaczyna od i albo e? Otóż tylko dzięki temu, że czasownik, czyli orzeczenie, zawsze się w trzeciej osobie liczby mnogiej kończy na spółgłoskę. Zawsze. Więc to jest tylko dla trzeciej osoby liczby pojedynczej.
I tu jeszcze kolejne przykłady, gdy chodzi o wymowę. Va-t-il au cinéma? On idzie do kina. Vont-ils au cinéma? Oni idą do kina. I tu widzimy, nie ma tego. Dzięki temu, że tak jak mówiłem, że wszystkie czasowniki w liczbie mnogiej dla trzeciej osoby liczby mnogiej kończą się zawsze na spółgłoskę. Tutaj z kolei będzie ciekawostka. Parle-t-elle chinois, czyli ona mówi po chińsku, oraz taka sama wymowa. Parle-t-elle chinois, one mówią po chińsku. I tylko po prostu w kontekście możemy się domyślić, oczywiście pisownie widzimy, że tu będzie liczba pojedyncza, to będzie liczba mnoga. I tylko w kontekście będziemy mogli wiedzieć, czy osoba pytająca się nas mówi, czy to ona mówi po chińsku, czy one mówią po chińsku. Z kolei tutaj mamy parle-t-on polonais, a tutaj parlons polonais. I tylko właśnie dzięki temu T mamy różnicę, bo tak mielibyśmy i tutaj parle on polonais i parlons polonais, czyli byłoby mówi się po polsku, czy mówimy po polsku. I teraz mamy jeszcze słówka pytające. I podam tylko niektóre, nie będzie dzisiaj wszystkich. Comment, czyli jak, où, czyli gdzie. I od razu dodając d apostrof będzie d'où, czyli skąd, quel, czyli jaki, który, czyli dla rodzaju męskiego, i quelle, jaka, która dla rodzaju żeńskiego, pourquoi, dlaczego, qui, kto, quoi, co i quand, czyli kiedy. I przykłady. Wiem, że jest ich dużo, ale postaram się, żeby było w miarę fajnie wyjaśnione. Niektóre być może znamy, na przykład Comment ça va z znanej piosenki, ale warto je właśnie teraz sobie przyswoić. Comment tu t'appelles? Jak się nazywasz? Comment vas-tu? Jak się czujesz? Comment va-t-il? Jak on się czuje? Comment ça va? Jak leci?
I tu widzimy, że nawet na tych przykładach po słówku pytającym comment możemy albo dać normalny szyk, albo szyk przestawny. Czyli albo comment tu t'appelles jest normalny szyk z zdania orzekającego, albo comment vas-tu szyk przestawny. Też oczywiście może być comment tu vas. To wszystko zależy od nas. Teraz où, czyli où vas-tu? Gdzie idziesz? Où habites-tu? Gdzie mieszkasz? D'où viens-tu? Skąd idziesz? Quel est ton nom? Jak masz na imię? Czyli le nom będzie imię. Quelle est ton adresse? Jaki masz adres? Quelle heure est-il? Która jest godzina? Czyli L apostrof R będzie godzina. Rodzaj żeński. Też przed quel możemy dodać oczywiście też A, D, różne przyimki i na przykład à quelle heure tu vas au cinéma? Po której godzinie idziesz do kina? Pourquoi tu ne fais rien? Dlaczego nic nie robisz? Qui est avec ton oncle? Kto jest z twoim wujkiem? I też przed qui możemy dodać różne przyimki. Na przykład avec qui tu viens chez ma sœur? Czyli z kim przychodzisz do mojej siostry? De quoi tu parles? O czym mówisz? À quoi tu penses? O czym myślisz? À quoi tu joues? W co grasz? Quand tu lis le journal? Kiedy czytasz dziennik? Quand tu fais ta chambre? Kiedy sprzątasz swój pokój? Quand tu viens chez ma sœur? Kiedy przyjdziesz do mojej siostry? I kolejne nowe słówka, które też będą później omówione. Skoro znamy quand, to możemy też nauczyć się od kiedy albo do kiedy. Czyli depuis quand apprends-tu français? Od kiedy uczysz się języka francuskiego? Jusqu'à quand tu habites aux Pays-Bas? Do kiedy mieszkasz w Niderlandach?
Quel temps fait-il? Jaka jest pogoda? Quel âge as-tu? Ile masz lat? A dosłownie będzie który albo jaki wiek masz? Qu'est-ce que tu fais? Co robisz? Qu'est-ce que c'est? Co to jest? Qu'est-ce que tu lis? Co czytasz? Qu'est-ce qu'il parle? Co on mówi? Qu'est-ce qu'elle pense? Co ona myśli? Qu'est-ce que tu donnes à ma fille? Co dajesz mojej córce? I dla mnie jednym z piękniejszych gramatycznie wyrażeń w języku francuskim jest właśnie co to jest, czyli qu'est-ce que c'est. I rozbijając to na każdy wyraz, każde słówko, to byłoby que, s, czyli e, se, que, se, e. I dosłownie byłoby jak jest to, że to jest. Naprawdę majstersztyk. U nas po prostu się pytamy co, a oni mają jak jest to, że to jest. I teraz nowe słówka, aby umieć odpowiadać na przykładowe pytania, bo na przykład poznaliśmy pytanie, ile masz lat i tak dalej, i tak dalej, kiedy, to też nie będziemy wiedzieli kiedy, że nie będziemy potrafili powiedzieć, że w czwartek, w piątek i tak dalej. Dlatego podam Wam teraz nazwy dni tygodnia, nazwy pór roku i nazwy miesięcy. La semaine, tydzień. Le lundi, poniedziałek. Le mardi, wtorek. Le mercredi, środa. Le jeudi, czwartek. Le vendredi, piątek. Le samedi, sobota. Le dimanche, niedziela. I już widzimy, że w języku polskim mamy niedzielę rodzaju żeńskiego, środę rodzaju żeńskiego. W języku francuskim jest łatwiej, gdyż wszystkie są rodzaju męskiego. I teraz, by powiedzieć na przykład, że ostatniego piątku albo w ostatnią niedzielę, to używamy przymiotnika dernier, czyli ostatni. Dernier to jest dla rodzaju męskiego, a dernière dla rodzaju żeńskiego.
Oczywiście wiemy, że wszystkie nazwy dni tygodnia są rodzaju męskiego, więc będziemy używać tego, ale na przykład jak będziemy chcieli powiedzieć ostatniego tygodnia, to już możemy użyć właśnie, ponieważ la semaine jest rodzaju żeńskiego, użyjemy dernière. Teraz z kolei, gdy chcemy powiedzieć coś o następnym tygodniu albo o następny poniedziałek i tak dalej, używamy prochain, czyli następny, albo prochaine, następna. La fin, czyli koniec. Być może pamiętacie z różnych filmów, na przykład z komedii z Louisem de Funèsem, zawsze na końcu było fin, czyli fin, czyli koniec. La saison, czyli sezon albo pora roku. I teraz właśnie nazwy pór roku. Wszystkie też są rodzaju męskiego, aczkolwiek tutaj się daje L apostrof i tego nie widać, ale warto sobie zapamiętać, że to wszystko jest rodzaju męskiego. I teraz wymowa. Le printemps, wiosna, l'été, lato, l'automne, jesień, tego M się nie wymawia, czyli będzie l'automne, l'hiver, zima. I teraz jak chcemy powiedzieć wiosną, latem, jesienią, zimą, to ze względu na to, że wiosna jako jedyna zaczyna się od spółgłoski, to mówimy au printemps, czyli wiosną, au printemps, a wszystkie inne używamy en, czyli en été, en automne i en hiver, czyli latem, jesienią, zimą. Teraz nazwy miesięcy. Janvier, janvier, czyli styczeń, février, czyli luty, mars, marzec, avril, kwiecień, mai, maj, juin, czerwiec, juillet, lipiec, août, sierpień, septembre, wrzesień, tego p się nie wymawia, to tak jak w liczbie sept, czyli 7. Octobre, październik, novembre, listopad i décembre, grudzień.
I teraz przykłady, gdy chodzi o pytania, które podałem wcześniej, na przykład quel temps fait-il i quel âge as-tu. Otóż, gdy chodzi o pogodę, to będzie później, to będzie nawet w lekcji ósmej, czyli quel temps fait-il. Słówko le temps to właśnie jest pogoda, ale także czas. A z kolei l'âge to jest wiek. I będzie quel âge as-tu, ile masz lat. I teraz, żeby powiedzieć, ile mamy lat, to jeśli ktoś ma jeden rok, to użyjemy un an, czyli rok, czyli na przykład il a un an, on ma jeden rok. A jeśli już ktoś ma więcej lat, 2 lata i tak dalej, do on dodajemy s i będzie on. Il a 12 ans, czyli on ma 2 lata i tak dalej, i tak dalej. Więc gdy chodzi o pogodę, to będzie później, w lekcji ósmej. Obiecałem jednak, że powiem, dlaczego nie powinno się pytać przy Francuzie, ile ma lat. W tym celu wprowadzę jeden przymiotnik. Malade, czyli chory. I żeby powiedzieć jestem chory albo chora, bo to jeśli kończy się na e, to jest taka sama pisownia dla męskiego i dla żeńskiego. Czyli będzie je suis malade, jestem chory, albo on jest chory, to będzie il est malade. Więc jak już widzimy, ile ma lat i nasze polskie ile ma lat, <laughs> czyli ile ktoś ma lat, a tutaj jest on jest chory. Więc kiedyś byłem we Francji z pewną osobą i ta osoba przy Francuzie, z którym rozmawiałem, zaczęła się mnie nagle pytać, ile ten Francuz ma lat. I oczywiście pytała się po polsku, bo nie znała francuskiego i nie zna do dzisiaj. I się pyta, ile ma lat. <laughs> I ten Francuz taki zszokowany, bo on zrozumiał, że ta osoba mówi jednak trochę po francusku i zrozumiał, że ta osoba mówi o nim, że on jest chory. Dlatego jakbyście kiedyś byli we Francji i rozmawiali z kimś po francusku, a obok was byłaby jakaś osoba, która nie mówi po francusku, to żeby nigdy się nie pytała was po polsku, ile ten Francuz czy ta Francuska ma lat, bo może dojść do takiej kłopotliwej sytuacji. Teraz przetłumaczmy z języka francuskiego na język polski. I tak jak to już było kilka razy wcześniej, dam wam oczywiście trochę czasu na myślenie się. Też oczywiście możecie sobie zawsze to spauzować. Czyli comment tu vas au cinéma avec ma fille? Nous allons à pied.
I po polsku to będzie: jak idziesz do kina z moją córką? Idziemy pieszo. Quel âge a ton fils? Il a 4 ans. Quel âge a ton fils? Il a 4 ans. I po polsku to znaczy: ile lat ma twój syn? On ma 4 lata. Depuis quand tu as ce manteau? Depuis l'hiver dernier. Depuis quand tu as ce manteau? Depuis l'hiver dernier. I po polsku to znaczy: od kiedy masz ten płaszcz? Od ostatniej zimy. Jusqu'à quand tu fais le patinage? Jusqu'à la fin de l'hiver. Jusqu'à quand tu fais le patinage? Jusqu'à la fin de l'hiver. I po polsku to znaczy: do kiedy uprawiasz łyżwiarstwo? Do końca zimy. Quand tu vas au marché? La semaine prochaine. Quand tu vas au marché? La semaine prochaine. I po polsku to znaczy: kiedy idziesz na rynek? W przyszłym tygodniu. Depuis quand ton mari est malade? Depuis 3 jours. Depuis quand ton mari est malade? Depuis 3 jours. I po polsku to znaczy: od kiedy twój mąż jest chory? Od 3 dni. W następnej lekcji nauczymy się, jak podawać godzinę i poznamy liczby od 21 do 69 i poznamy też czas futur proche oraz passé récent. Do widzenia, au revoir.